Już przez długi czas jeździłam w poszukiwaniu zwierząt po spalonym buszu. Aż w pewnym momencie mój pies zaczął bardzo głośno szczekać, więc się zatrzymałam. Kiedy wypuściłam psa, zaczął bardzo, bardzo węszyć. Aż w pewnym momencie skierował głowę ku górze, więc ja też tam się spojrzałam i zobaczyłam lotopałankę żółtobrzuchą. Lotopałanka nie wyglądała za dobrze, ale mimo to spróbowałam ją skusić różnymi roślinami. Natomiast lotopałanka nie miała ani myśli zejść. Stwierdziłam, że ona potrzebuje naszej pomocy, dlatego z samochodu wyjęłam drabinę i kij, dzięki któremu mogłam ją delikatnie i bezpiecznie ściągnąć. Gdy byłam już blisko, pozwoliłam lotopałance wejść na kij, a ona powoli się na niego wsunęła. Kiedy lotopałanka i ja byłyśmy już na dole, zobaczyłam, że ma poparzony ogonek i, je, i prawą łapkę. Była również trochę zziemnięta, więc okryłam ją kocem, a na poparzenie poło- położyłam lód owinięty w chustkę. Po chwili, kiedy lotopałanka miała już zmniejszone oparzenie, zdjęłam jej, zdjęłam jej lód i włożyłam do, włożyłam do klatki i, i samochodu. Gdy lotopałanka była już w samochodzie, jak najszybciej odjechałam do kliniki weterynaryjnej. W klinice weterynarz stwierdził u lotopałanki dużo oparzeń. Na szczęście te urazy nie były trudne do, zago- do zagojenia. Na placu zabaw w szpitalu dla zwierząt lotopałanka żółtobrzucha poznała wiele przyjaciół i po, i po pewnym czasie po pewnym czasie spędzonym w, na placu zabaw w schronisku mogła wrócić do, do pięknego lasu.